Dzień w minutę, Michał Kobosko. Układ władzy pisowskiej rozpoczął siódmy rok swoich rządów dokładnie od tego samego, do czego przyzwyczaił nas przez ostatnie lata. Od stworzonego na kolanie, przepychanego nocą przez Sejm na siłę projektu ustawy, która ma stanowić jawne obejście prawa. O co chodzi? Latem tego roku jakiś geniusz PiS wymyślił, wbrew opiniom ekspertów prawa, by w związku z sytuacją na granicy wprowadzić tam stan wyjątkowy. A zgodnie z ustawą o stanach nadzwyczajnych stan wyjątkowy można wprowadzić na maksymalnie dziewięćdziesiąt dni i te trzy miesiące kończą się już za dwa tygodnie. W związku z tym kolejny pisowski geniusz zaproponował fastrygę prawną. Zgodnie z nią, zgodnie z tym projektem, to minister spraw wewnętrznych będzie mógł jednoosobowo decydować o tym, które rejony, które obszary kraju można zamknąć i objąć zakazem wjazdu. A zaś lokalni szefowie Straży Granicznej mają decydować na podstawie swojego widzimisię, których dziennikarzy do siebie wpuszczą, a których nie wpuszczą. Koło Parlamentarne Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zgłosiło jedenaście poprawek do tego projektu ustawy. Domagamy się przede wszystkim, by działania ministra spraw wewnętrznych zostały objęte stałą kontrolą parlamentarną, stałą kontrolą Sejmu. Domagamy się także, by działania właśnie takie jak wydawanie zakazów mogły być zaskarżane do sądu. To podstawa naszego funkcjonowania w demokracji. Charakterystyczne swoją drogą, że w czasie, kiedy trwa taki kryzys na granicy, pan Gliński, pan Duda, pan Kurski, którego telewizja przecież straszy Polaków codziennie wojną, na luzie oglądali sobie mecz na Stadionie Narodowym. Coś tu nie styka. Na granicy jest realny kryzys, polscy policjanci i wojskowi bronią granic ojczyzny z ogromnym oddaniem, a te orły pisowskie oglądają na luziku mecz, zresztą fatalnie przegrany przez naszą reprezentację. Od sześciu lat, codziennie, niezmiennie jest tak, że wierchuszka PiSu robi coś dokładnie odwrotnego niż mówi jej propaganda.